Hej ty, tak, mówię do ciebie. Mam nadzieję, że masz właśnie chwilę, bo dziś chciałbym porozmawiać o tym, jak świętować swoje sukcesy, a jak do porażek podchodzić z dystansem. Bo przecież w życiu zdarzają się i wzloty, i upadki, ale to, jak my do nich podchodzimy, naprawdę robi różnicę. Ale zanim przejdziemy do sedna tego odcinka, chciałbym cię poprosić o jedną rzecz. Jeśli cenisz sobie to, co robię i chciałbyś dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach, kliknij subskrybuj i dołącz do naszej społeczności. Wspólnie zmieniamy perspektywę na świat, a ty możesz być częścią tej zmiany. A teraz już zapraszam do odcinka. Część pierwszą nazwałem Sukcesy, radość z dystansem. Pod punktem pierwszym tej części będzie odpowiedź na pytanie, dlaczego świętowanie jest ważne. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego warto świętować nawet takie drobniutkie sukcesy? Otóż kiedy odnosimy sukces, nawet ten mały, uruchamiamy w mózgu mechanizmy nagrody, które sprawiają, że czujemy się lepiej, czujemy się bardziej zmotywowani oraz gotowi do dalszej pracy. To trochę jak takie tankowanko samochodu. Pozwala nam kontynuować podróż, ale jest to coś więcej niż tylko taka chwilowa radość, bo świętując uczymy się doceniać siebie, doceniać naszą pracę, trud i poświęcenie, które włożyliśmy w osiągnięcie celu. Daje nam to takie poczucie wartości i przekonanie, że jesteśmy w stanie zdziałać więcej. Drugim podpunktem w tej części będzie radość z osiągnięć. Tu zadam pytanie, czy kiedykolwiek czuliście tę chwilę euforii po zdobyciu czegoś, o czym marzyliście? Te emocje są ważne. One są dowodem na to, że nasza ciężka praca przynosi efekty. Ale sukces to nie tylko moment radości, to przede wszystkim proces. Warto więc cieszyć się każdym osiągnięciem, ale zarówno pamiętać, że jest to tylko jeden krok w długiej drodze do realizacji naszych marzeń. Dlatego, choć warto świętować, nie wolno nam zapominać o dalszym planowaniu i działaniu. Trzeci podpunkt w tej części to utrzymanie równowagi, bo osiągnięcie sukcesu może dać nam takie poczucie niepokonania. Ale tutaj ważne jest, abyśmy nie popadli w taką pułapkę arogancji. Równie ważną jak umiejętność radzenia sobie z porażkami jest umiejętność utrzymania równowagi po sukcesie. To oznacza bycie wdzięcznym za to, co już mamy, docenienie innych i niezapominanie o skromności. Pamiętajmy, że prawdziwy sukces polega nie tylko na osiąganiu celów, ale także na byciu po prostu lepszym człowiekiem. Ostatecznie to, jak traktujemy innych i jakie mamy w środku siebie wartości, mówi nam więcej niż jakaś tam wielka lista naszych osiągnięć. Tak zakończę część pierwszą i zapraszam Was na część sportową tego odcinka.
Siemanko! Witam we wtorkowej części sportowej. Lecę stąd, bo tu mogą być jakieś kleszcze. Dalej zrobię powitanie. Oficjalnie. Witam serdecznie. 30-40 minut wolnego bieganka w takiej pięknej scenerii, w takim pięknym kolorze nieba za mną. Totalny luz, totalne takie powolutkie rozbieganko. Tylko po to, żeby moje kończyny dolne się nie zastały. Jakie piękne tereny tutaj są. Byczek, miny, pies pasterski. Chyba mu się nie podobam. Nie bój się, mordo. Nie bój, nic swoim krówkom nie zrobię. Tak, jesteś obrońca, chodź. Nie bój się. O, i z tej perspektywy zobaczcie, jak pięknie. Już biegnę. Nie przeszkadzam, nie denerwuj się, ale małe cielaczki ładne. Wow. Podejdę bliżej. Ale śliczne. Nie wiem, czy nie będą mnie zaraz gonić. Mam nadzieję, że nie. A tu jakie ptaki wielkie, patrzcie. Papugi trzy. Wow. Nie bójcie się, nie bójcie. Nie bójcie. Piesek broni, nie bójcie, nie bójcie, ja już idę. A tu jest jakiś w ogóle pokaz z tego, co widzę.
มาขอ
Ale piękne są.
ไปเข้ากล่องเลย
Ładny kap.
น่ารักกว่า
ตัวนี้ก็8-9 ปีนะตัวใหญ่ที่ลง
ตัวไหนครับตัวนี้
ที่เอาไปใส่กล่อง กำลังลงมัน
นิ้วขาดอะ กบนี่คนที่ไหนนกบุหรี่ใช่นก
ต่อให้ไม่เอาควันลมมันแต่ติดปากติดเงี้ยบางทีจุ๊บนก จับนก
นกที่รอดมาได้ปอดพัง
ไปแล้วไปยังไปยังไปแล้ว
แลมโบ้
Na drzewie została.
แลมโบ้มา
O, już jej nie ma na drzewie. Nie, jest, świeci się.
ตกใจ
A, tu dwie poszły kolejne. I teraz trójkę.
นี่แจ็คไปไหน
Są też takie zwierzaczki.
ครับ
Co to za takie ptaki wielkie?
เหมือนไหม ลูกแลมโบ้มา ลูกมา
ดำมาก ดำเลี่ยมเลย ให้ดี
คอเลยคอเลยคอเลยแลมโบ้มาลูกมามืดแล้วแลมโบ้มันคอยจะเกาะ
Tamten się nie słucha drugi raz na drzewo. Zamiast wrócić tutaj.
มามามามาแลมโบ้มา
Ten to widać, że ma duszę podróżnika. Nie słucha się właścicieli. Puścili go. O, teraz poszedł.
ไปนี่มันดื้อละ
To jest otwarty umysł. To jest gościu albo gościówka, która po prostu, której radość sprawia poczucie wolności.
มาแล้ว แลมโบ้มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วแลมโบ้มาเร็วเออมันทำไมเป็นอย่างเงี้ย
Nie słucha się w ogóle. I wrócił pięknie do pani. Okej, to by było na tyle atrakcji ze zwierzątkami. Małe zoo tutaj spotkaliśmy. Ale ja biegnę dalej, czas na mnie. Jeszcze chcę w drugą stronę pobiec też takim miejscem, terenem. O, po prostu, a tam nie ma latarni, więc muszę szybko przebiegać na drugą stronę. I jeszcze drugie jeziorko sobie obiegniemy dookoła. I to będzie koniec dzisiejszego treningu. A tu jak fajnie sobie piknik zrobili. Elegancko. I ludzie tak się relaksują. Coraz ciemniej, ale jeszcze widzę wszystko. Muszę gdzieś tam zaraz odbijać. Jeszcze na razie... O, klocek. Mina. Póki widać, to biegnę ścieżką. Tu już trochę ciemno. Strumyczek. Raczej go nie będzie widać w kamerze. Zakończenie zrobię pod latarnią. Jest światło.
Za dużo nie daję, ale nieważne. Trening wykonany. No niebywałą atrakcją i taką chyba atrakcją, która skradła całą tą część sportową, były przepiękne zwierzątka i cielaczki, i papuszki, pieski i co tam jeszcze było? <laughs> I jakiś jeszcze jeden biały ptak leciał, no ale fajne zwierzątka. Słuchajcie, przede mną jeszcze dosłownie 3 treningi i duatlon. Przede mną zostały jeszcze 2 rowerki, już żadnych mocnych jednostek, żadnych mocnych akcentów. Godzinka rowerku, pół godzinki rowerku i pół godziny biegania. Więc już takie totalne łapanie świeżości, jak powinien wyglądać tydzień przed zawodami. Tak, żeby spragniony mocy, spragniony prędkości, żebym spragniony mocy i prędkości mógł podejść do niedzielnych zawodów. Wspaniałe przygotowania, wspaniałe 4 miesiące. Nie byłbym sobą, jakbym pod koniec tych przygotowań, tego projektu nie planował już kolejnych kroków. Tak naprawdę mam zaplanowane kroki na około 16 miesięcy do przodu. Więcej, 18 miesięcy do przodu. Nie będę tego jeszcze zdradzał. Wszystko będę chciał pokazywać jako swoje zdobywanie swoich celi, bo chcę, w pierwszej kolejności ten kanał miał być kanałem podróżniczym. Ale nie poczułem tego. Nie poczułem tego, że to jest moje. Bo ja nie chcę pokazywać pięknych miejsc, które widuję na co dzień. One się pojawiają, no bo jest to nieodłączny element, bo ja też te miejsca dostrzegam i też na nie zwracam uwagę. Ale ja chcę pokazać, że wszystkie marzenia są do spełnienia i co byście nie chcieli, jeżeli marzycie o tym, żeby podróżować, to zamiast oglądać, zacznijcie działać, zacznijcie robić coś w swoim życiu, krok po kroku, tak jak te tematy nadrzędne, które opracowywaliśmy podczas tych 4 miesięcy. Ja wszystkie swoje poprzednie, bieżące i przyszłe cele realizuję w taki sam sposób, jak te tematy realizuję w schemacie tych 7 tematów, tych wszystkich tematów, które opracowywaliśmy w tym 4-miesięcznym cyklu. Także chcę pokazać na własnej skórze, że to jest naprawdę możliwe i że nie ma czegoś takiego jak jestem za stary, nie nadaję się do tego.
to już mi się nie uda. Nie, nie ma czegoś takiego. Wszystko okej. Ktoś mi zaraz napisze jakiś ekstremalny, totalnie oderwany od rzeczywistości pomysł. Jasne. Mierzmy siły na zamiary, mierzmy siły na nasze możliwości. I jeśli mamy możliwość, jeśli jesteśmy w stanie, jeśli nie jest coś kosmicznego albo coś po prostu nierealnego, to wszystko jesteśmy w stanie zrealizować. Wszystko, tylko musimy pozytywnie, mądrze się zaprogramować, wymyśleć sobie coś, co kochamy, coś, co sprawia nam radość. Wyzbyć się wstydu i poczuć w sobie tą odwagę. Stworzyć sobie plan działania, który będzie nam pomagał w realizacji tego celu. Nie zapomnieć o systematyczności, zaangażowaniu i wytrwałości. Pamiętać, że problemy są nieodłącznym elementem naszego każdego planu, celu, marzenia i bez problemów, no, każdy sukces jest sumą porażek. Pamiętajmy, żeby się motywować, a żeby się dobrze motywować, to musimy coś robić z miłości. Kochani, to jest wszystko mega, mega, mega ważne i to wszystko, jeśli zastosujecie się do tego wszystkiego, co tutaj mówiliśmy, nawet po jakiejś części, to jestem pewien, że wszystko wam się uda spełnić. Ale nie dokończyłem. Pamiętajcie o programowaniu się, o pozytywnym programowaniu się, co było tematem w temacie nadrzędnym podświadomości. Później świadomość. Świadomość otaczającego nas świata, świadomość naszego ciała, świadomość tego, co się wokół nas dzieje. No i na koniec sukces bądź właśnie porażka, która, jak już wiecie po poniedziałkowym odcinku, wcale nie jest niczym złym i wcale nie powinniśmy się jej bać. To jest tydzień, kiedy będziemy to utrwalać, kiedy ja to będę powtarzał, bo to jest clue tych 4 miesięcy. Bardzo mi się marzy, zależy mi, żeby komuś po prostu pomóc, bo wiem, że ja sam sobie pomogłem, bo idę z głębokości rowu mariańskiego i nie twierdzę, że idę ku gwiazdom, bo nie mam czegoś takiego, że coś muszę konkretnie osiągnąć. Nie, idę do przodu. Każdego dnia staję się lepszy. Każdego dnia się rozwijam. Tego samego, kochani, wam życzę, a ja z tego miejsca kończę dzisiejszą część. Nie kończę odcinka oczywiście. Widzimy się w części drugiej, w części trzeciej. Dalej kujemy to żelazo, czy jest zimne, czy gorące. Temat nadrzędny, sukces, porażka. Dzisiejszy temat już znacie, bardzo interesujący. A więc z tego miejsca zapraszam do części drugiej i części trzeciej. Cześć, trzymajcie się. Część druga to porażki i nauka, jak się z nich śmiać. Tutaj pierwszym podpunktem, który chciałbym omówić, jest odpowiedź na takie pytanie, dlaczego porażka to nie jest koniec naszego świata. Każdy z nas doświadcza w życiu takich chwil, kiedy czuje, że po prostu wszystko się wali. Plan, nad nad którym pracowaliście tak długo, nagle zawodzi, a nasze marzenia zdają się po prostu być coraz bardziej nieosiągalne. Ale wiecie co? Porażka wcale nie musi być końcem świata. Powiem więcej, wręcz przeciwnie. Porażka może być początkiem czegoś nowego. Wielu znanych ludzi, których dzisiaj podziwiamy, doświadczyło w swoim życiu wielu porażek, ale zamiast poddawać się, traktowali je jako cenne lekcje i kontynuowali swoją drogę do sukcesu. Pamiętajmy więc, że każda porażka jest tylko kolejnym krokiem naszej podróży, a to, jak się z nią uporamy, zależy tylko i wyłącznie od nas samych. Drugi podpunkt tej części to uczenie się na błędach. Jestem pewien, że wielokrotnie słyszeliście to powiedzenie. Kto nie popełnia błędów, ten niczego się nie uczy. Lub nie myli się ten, kto nic nie robi. Jest w tym bardzo dużo prawdy. Każda porażka niesie za sobą cenną lekcję. A kluczem jest umiejętność analizy tego, co poszło nie tak i wyciągnięcie z tego wniosków. Pamiętaj, że zamiast zastanawiać się w smutku, dlaczego mi się to przytrafiło, dlaczego mi się nie udało, zastanówmy tutaj się, co mogę cennego z tego wynieść, co w przyszłości zrobić, co w przyszłości poprawić, żeby drugi raz nie popełnić tego samego błędu. Dzięki takiej zmianie myślenia z każdą porażką stajemy się silniejsi i mądrzejsi. Stajemy się również bardziej odporni na przeciwności losu. Trzecim podpunktem w tej części jest humor jako narzędzie. Ja zdaję sobie sprawę, że śmianie się z własnych porażek może wydawać się dziwne, ale humor jest naprawdę potężnym narzędziem. Śmiech pomaga nam złagodzić rozczarowanie, zmniejsza stres i pozwala nam spojrzeć na sytuację z troszeczkę innej, bardziej takiej, jakiego tu słowa mi brakuje, nie będę wymyślał, po prostu z innej perspektywy. Pomyślcie o tym w taki sposób. Jeśli jesteśmy w stanie śmiać się z siebie i z swoich błędów, to znaczy, że jesteśmy w stanie przekształcić negatywne doświadczenia właśnie w pozytywną energię. Więc pamiętaj, następnym razem, kiedy coś pójdzie nie tak, zamiast wpadać w panikę lub jakiś, nie wiem, rozpacz, spróbujmy spojrzeć na to z takim przymrużeniem oka. Może okaże się, że nasze najgorsze doświadczenia staną się tak naprawdę naszymi w przyszłości oczywiście najśmieszniejszymi i najlepszymi opowieściami. Tym właśnie zakończę drugą część i zaproszę od razu do części trzeciej. Część trzecią nazwałem Świętuj z innymi. Po pierwsze, wspólne świętowanie sukcesów. Pewnie znacie to takie uczucie, kiedy coś wam się perfekcyjnie udaje, ale nie macie z kim tego świętować. Samotność w sukcesie może być naprawdę przytłaczająca, ale gdy dzielimy się radością z innymi, nagle wszystko smakuje lepiej. Wspólne świętowanie potęguje również uczucie szczęścia i spełnienia. Wyobraźcie sobie, zdobywacie górę, a na jej szczycie czekają na was przyjaciele, którzy klaszczą, śmieją się, dzielą z wami radość. To przecież o wiele bardziej satysfakcjonujące niż osiągnięcie tego celu samotnie. Dlatego warto otaczać się ludźmi, z którymi można świętować każdy, nawet najmniejszy sukces. Dwójeczka tutaj to będzie wsparcie w trudnych chwilach, bo w każdego życiu zdarzają się momenty, kiedy wszystko idzie nie tak. I właśnie w takich chwilach łatwo jest się nam poddać i zrezygnować z dalszej drogi w kierunku naszego sukcesu. Ale jeśli mamy obok siebie ludzi, którzy są z nami bez względu na wszystko, nagle te trudności stają się o wiele łatwiejsze. Tacy prawdziwi od serca przyjaciele, rodzina, czy nawet koleżanki i koledzy z pracy, to ci, którzy nie opuszczą nas, kiedy napotkamy na jakieś trudności, przeszkody życiowe. A dzięki ich wsparciu jesteśmy w stanie przejść przez najcięższe chwile i wyciągnąć z tych właśnie chwil bardzo, bardzo cenne lekcje, które zbudują z nas silniejszych ludzi na przyszłość. Trzeci mega, mega istotny podpunkt w tej części to bądź inspiracją. Bądź inspiracją dla innych ludzi. Może nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale nasze postępowanie, nasz sposób radzenia sobie z sukcesami bądź właśnie z porażkami może inspirować innych. Kiedy świętujemy sukcesy z dystansem, kiedy potrafimy się śmiać z porażek i wyciągać z nich oczywiście wnioski, stajemy się przykładem dla innych ludzi, którzy nas właśnie obserwują. Nasza postawa, nasze podejście do życia może stać się dla nich takim drogowskazem, który pomoże im odnaleźć ich własną drogę do szczęścia. Dlatego naprawdę warto pamiętać, że każdy nasz krok, każda nasza decyzja może być właśnie inspiracją dla kogoś innego. Pokażmy więc całemu światu, jak można świętować życie w pełni, cieszyć się każdym dniem i być takim źródłem pozytywnej energii dla innych ludzi. To by było na tyle w części trzeciej. Dziękuję. W taki sposób kończymy dzisiejszy odcinek. Ja mam jak zwykle nadzieję, że dzisiejszy odcinek pomógł Ci spojrzeć na właśnie sukcesy i porażki z troszeczkę innej perspektywy. A jutro? Jutro będzie troszeczkę bardziej refleksyjnie. Refleksyjnie nad przebytą drogą, ale jak to bywa w naszym programie, z przymrużeniem oka. Więc jeśli nie chcesz tego przegapić, koniecznie bądź z nami. Ja w tym momencie dziękuję Wam za spędzenie ze mną tego czasu i pamiętajcie, że zawsze możecie wszystko. Do zobaczenia jutro. Równie ważne jak umiejętność radzenia sobie z porażkami jest równie ważną. Część trzecia to